O, znowu taki piękny dzień, cudowny. Ciekawe, co przez okno. Piękna ta pogoda, ja się nie mogę w ogóle napatrzyć, że tyle dni mamy tak ciepło. W ogóle nie możemy narzekać. Dryn, dryn, dryn. Baśka? No hej, Basiu, co tam? Ja co robię, wiesz co? Powiem ci, stanęłam tak przed oknem i nie mogę się nadziwić, jaka piękna natura. Ja nie mogę w ogóle, że jest tak ciepło, że jest tak pogodnie ostatnio. Ta, ta zieleń mnie to po prostu tak intryguje, że po prostu szok. Te ptaki latające, ćwierkające, po prostu rano mnie budzi ptak. Znaczy no, no Baśka, no nie starego ptak, no mówię ci o ptakach, o naturze, a ty już tutaj o ptaku, ja pierdzielę. Ty to naprawdę jesteś głodna, musisz te chłopa znaleźć, dziewczyno, przecież to jest normalne, żebyś taka głodna była, słuchaj. <gasps> Ja pierdzielę, człowieku, jaki piękny samochód jedzie, ja nie mogę, przez okno patrzę, ja nie mogę, Basia, jaki ładny. No mój mąż też ma ładny, ale ten jest ładniejszy, ja pierdzielę, jaki piękny, ja pierdzielę, taki duży. Biały, jakieś żółte naklejki, ja nie mogę, jaki cudowny. Wychodzi koleś, czekaj, czekaj, oblukamy go, czy jakiś przystojniaczek idzie. Jezu, jaki ma bęben, po prostu jakiś bęben ma normalnie, Calgon chyba by powinien sobie tam zażyć normalnie. Ty idzie w moją... Ty idzie w moją stronę, słuchaj, on idzie w moją stronę. Ja pierdzielę, on idzie w moją stronę, Baśka, on idzie w moją... Dzwoni. Czekaj, Baśka, nie rozłącza się, ja muszę do niego na chwilę pójść. Ty się nie rozłączaj, ja się go zapytam, o co mu chodzi. Dzień dobry.
Dzień dobry, kurier.
E, kurier, e, dzień dobry, gdzieś podpisać?
Tak, tutaj.
Dziękuję, dziękuję. Do widzenia, do widzenia.
Do widzenia.
Ty, nie kurier, co ty już wymyślasz? To nie był kurier, to był z Kurii normalnie, jakiś koleś z Kurii przyjechał, to ty głucha jesteś? No nie ściemniam, Baśka, normalnie z Kurii byli, normalnie, no sam był, to, to, to przecież wiadomo, że sam był, przecież nie będzie z ekipą jeździł, z tymi biskupami, z tym wszystkim, przecież po co ma tutaj do mnie e, lecieć z tymi przesył... Z tym wszystkim, wiesz, w ekipie, słuchaj, ale piękna pogoda, ja pierdzielę, słuchaj, chyba będę musiała zakończyć, bo normalnie muszę coś otworzyć, to znaczy pudełko muszę otworzyć, bo słuchaj, bo jakieś pudełko mam, tutaj stary coś zamówił i muszę mu podejrzeć, co on tam zamówił, słuchaj, a nie teraz, nie teraz, już od tygodnia leży, tak na mnie patrzy, ja nie wiem, co mam w ogóle zrobić, Baśka, nie chcę teraz skończyć z tobą gadać, nie, nie będę z tobą gadać, bo chcę coś zobaczyć, no, dobra, na razie, później do ciebie zadzwonię, weź mi dupy nie trój, okej. Okay. Uch, paczka, świeżutka paczka. Ja uwielbiam te paczuchy, bo kurier przychodzi wciąż, a ja nie mam dość, a mój mąż, a mój mąż, o co tu chodzi? Wciąż dopytuje się, co to znowu jest, a ja mu, a ja mu dary z powodzi. Otwieram oczy, byłeś urok. <laughs> Przyszedł mój fatałaszek na plażę, leżę na plaży, na plaży, dupa się smaży, się smaży, Słuchajcie, jadę na Grecję, na Grecję, jadę na Grecję. Ja pierdzielę, ale będę sexy, hot girls, ja pierdzielę, ale będę sztunia. Ja nie mogę, ale będzie ze mnie foka. Ej, foko, wpadłaś mi w oko pod szkołą, minę miałaś wesołą grzywkę spuszczoną na bok. <laughs> Ja pierdzielę, no tak się cieszę, słuchajcie. Much, te ciuchy normalnie tak pachną z tych sklepów, że ja pierdzielę, no w ogóle z tej kurii, jak podjeżdżają pod moją chałupę tym pięknym, białym samochodem z tymi żółtymi nalepkami, to ja się normalnie tak się cieszę, że normalnie jestem taka podekscytowana, że w mojej duszy tak jest exciting. <laughs> A Baśka to taka od razu podstępna, co ty tam kupiłaś, co ty tam zamówiłaś, znowu zamówiłaś, znowu, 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 a co tam znowu, znowu, znowu? Chyba pieniądze lubią ruch, prawda? Pieniądze lubią chodzić, a nie będą leżeć. Po co mam leżeć? Ważne, że ja leżę, normalnie leżę na plaży i dupa się smaży i będę miała taką zajebistą kicuchę, że ja pierdzielę normalnie jestem taka podekscytowana. <laughs> Ja pierdzielę, ale letni sweter, normalnie kusy, dupsko zakrywa, no prawie, U, B, B, ja pierdzielę, ale mam klacz. <laughs> Ma się czym piardnąć, madafaka. <laughs> Miłego dnia, kochani, wam życzę i mam nadzieję, że i do was przyjadą z Kurii. <laughs>